Jednym z ważniejszych konkursów na opowiadania grozy jest konkurs Za drzwiami horroru, organizowany już trzykrotnie przez kanał Zaczytany, czy właściwie Piotra Czaplickiego z kanału Zaczytany. W poprzedniej edycji, w edycji trzeciej, brałem udział, zresztą tak jak w pierwszej i w drugiej, i po tej trzeciej edycji zostało wydanych trzydzieści pamiątkowych egzemplarzy ze wszystkimi opowiadaniami grozy, które brały udział w tym konkursie. Bardzo fajna pamiątkowa rzecz. Natomiast wszystkich opowiadań możecie wysłuchać na YouTubie, w tym mojego opowiadania pod tytułem Narrator. I szczerze powiedziawszy uważam, że jest to chyba najlepsze moje opowiadanie grozy, które napisałem, taką bardzo nieoczywistą grozą. I jest to opowiadanie, w którym sam narrator zwraca się do czytelnika i wchodzi z nim w bardzo ciekawą polemikę. Ale więcej wam nie będę zdradzał, możecie wysłuchać tego opowiadania właśnie na YouTubie. Link zostawię wam w komentarzu. No i cóż,